Cześć, witajcie. Dziś kolejna część naszych przygód kapitana Nemo. Tak, dokładnie. Popatrzę sobie na czas, tak żeby nagranie nie było zbyt długie, około 20 minut. Kilka zmian. Pierwsze, no niestety muszę przyznać, już wam pokazuję. No dodałem sobie co prawda, ale jedno nasionko zboża, jak zniszczyłem, to wypadły mi dwa nasionka, więc już normalnie mi rośnie wszystko. O, dynia nam tu wyrosła, a nie, że nie mogę mieć zboża, ponieważ skończyło się. Tutaj wykopałem, nie chciałem wam tym przynudzać, wykopałem takie pomieszczenie do hodowli ewentualnie grzybów, ale tutaj sobie sadzam drzewka. Znalazłem tutaj dwa żelaza, które już przetopiłem, bo zrobiłem piekarnik, jak mogliście pewnie zobaczyć na początku. Piecyk, sorki, nie piekarnik. I mamy na razie dwie sztabki żelaza. Trochę drewna. Możemy pójść znowu posadzić drzewo. To akurat niech rośnie. Na dircie, dobra, niech rośnie. Dalej, co my tutaj możemy jeszcze zrobić? Dwie sztabki żelaza na razie nam się nie przydadzą. Szczerze to wybrałbym się do kopalni, ale zobaczmy jeszcze na listę zadań. Mamy zrobione zbuduj generator kobla i zbuduj łóżko. Stwórz co najmniej 20 pochodni, to musielibyśmy się wybrać do kopalni. Co najmniej dwa domki, to pewnie chodzi o to, że dwie takie szklane kopuły. Rozbuduj podwodne miasto ze szklanymi kopułami. Nie wiem, posadź las, no to nie wiem, czy możemy już uznać to zadanie, jak trochę rozbuduję, faktycznie będę sadzał po kilka drzew, to tak. Stwórz farmę melonów, dyni, trzciny i pszenicy. Wszystko mamy zrobione. Melony mamy posadzone, dynie mamy posadzone, trzcinę mamy posadzoną i pszenicę też już posadziliśmy. Stwórz dużego czerwonego grzyba. Wiecie co, możemy spróbować czerwonego, tak? Dobrze czytam? Czerwonego grzyba, tak. Z mączką kostną i zalepimy tam dirtem, żeby on miał całkiem ciemno. Ok, na razie trochę oszczędzam te kości, bo mogą nam się przydać. To wiecie co? I, aha, zrobiłem sobie jeden chlebek z tego zboża i zjadłem trochę, bo mnie już głód bił. Jakkolwiek to brzmi. Znaczy nie jakkolwiek to brzmi. Dobra, <laughs> nieważne. Okej, schowajmy sobie to drewno. Teraz tutaj zabudujemy. Cyk, cyk, żeby było ciemno. Żeby mi się zaraz tutaj coś nie zespawnowało. Musimy trochę to wszystko poniszczyć. Grzybek stoi, dobra. Sadzonki mamy, także jak nie wypadnie, to No chyba nie szkodzi. Chociaż wiecie co, możemy chwilę poczekać. Bo jednak sadzonki tak czy tak się przydadzą. No, wypadać sadzonki. Powoli znikają liście jak zawsze. Dobra. To przyjdziemy tu za chwilę. Dobra. Generator kobla, no jakoś się trzyma. No widzi... Nie! Kurde. Ale zepsułem. Czekajcie, co ja miałem? Mączkę kostną. O, mamy sadzonki, dobra. Mączkę kostną i narzędzia. Kurde. I drewno. Nie. Mamy chociaż te sadzonki. Wiecie co, to muszę sobie zrobić jeszcze raz. No widzicie, jaki ten generator kobla jest do dupy. Co ja robię? Zrobimy sobie 8 patyków. Mamy trochę kobla, mamy. Boże, pchają mi się tutaj te squidy. No, won. Weź kolegę ze sobą. <laughs> O Boże. Już jednego rozwaliłem. Torbiel z atramentem. Ale nazwa. Dobra. Zróbmy sobie tak. No, toporek. Motyka nam będzie potrzebna. To ją się robiło tak. I jeszcze jedna rzecz. Kilof. No, wiadomo. Aha. Okej. I to wszystko. Wiecie co? Wszystko przerobię na deski. Bo pień mi na razie jest w ogóle niepotrzebny. Aha, jak widzicie, już nie mam modów, ponieważ wrzuciłem jakiś mod, który nie działał. Nie wiem, który, bo wrzucałem ich kilka, ułatwiających grę, nie jakiś tam nie wiadomo jakich i wywaliło mi crasha w Minecrafcie, więc nie ma sensu. Aha, wiecie, jak ja bym się zabezpieczył przed wpadaniem tam? Tak jak było. Postawię faktycznie tego dirta, bo to jednak... A, dirta utopiłem. Co się nie będzie palić? Po prostu jednego kobla tam postawię. Cyk. Sprawdźmy. O, teraz jest ok. Zapomniałem o tym.
No widzicie. No, nie jest to doskonałe niestety. Niestety, niestety. Ale generator kobla jest zbudowany. Zresztą o kobla nie mam co tutaj płakać, bo na pewno będę kopał wcześniej czy później. I kobla będę miał dostatek. Dobra, jeszcze jeden. Tak do 10. No, cyk. Dobra, dzięki. O, jeszcze jedna sadzonka, miło. To jeszcze mączkę kostną muszę wziąć. Dirta bym trochę wykopał, no ale... No, pójdziesz mi stąd. Ja się jeszcze utopię przez ciebie. No won. No. Mhm. Sadzonka i znowu. Dobrze, że nie wziąłem ze sobą tych kości, bo to była masakra. Okej. I idziemy wyrosnąć sobie grzybka, tylko no, chwila. Co szybko dobra. Niech będzie piasek. Żeby tutaj zalepić, bo jak wiecie lub nie wiecie, grzybki potrzebują ciemności. Co jest? Masz dużo miejsca, grzybek. To może tutaj. Ale mączka kostna mi się nawet nie traci, więc... Nie wiem, co jest grane. Nie mam pojęcia. Bo na dircie on się nie sieje. A też. No to nie wiem. Nie, na dircie też rośnie faktycznie. To nie wiem. Bo jak wpada światło, to on w ogóle nie urośnie. Bo z tego co pamiętam, grzybki muszą mieć całkiem ciemno, żeby rosły. No nic. Kurczę. Wiesz co, będę to musiał powiększyć, ale nie będę was tym zanudzał. O, znowu dynia. No, trzcina jeszcze nie urosła. Melon rośnie. Mamy drugą dynię, dobra. Czyli odkładamy. Dynie nam się przydadzą do oświetlenia dna, to już chyba mówiłem. Na razie mączkę kostną mogę odłożyć i jeszcze przyjrzę się zadaniu. Posadź las, no to już mówiłem. Zbuduj piec. O, to też już mamy. Zrób małe jezioro. A po co nam jezioro? Zrób miejsce do spawnowania się mobów agresywnych i neutralnych. Taki mob grinder. No to przy tym jest więcej znacznie kopania.
Zrób 10 chlebów. Już jeden zrobiłem, co prawda nie na wizji, ale pewnie tak zrobię znacznie więcej niż 10. Zbuduj flagę, to może być ciekawe. Najlepiej polski. Będziemy potrzebować czerwoną i białą wełnę. A poza tym mamy zadanie, żeby zdobyć po 10 klocków wełny w 9 kolorach. Złów 10 rybek. To może być ciekawe. Zdobądź 10 pereł Endermana, no to będzie chyba najtrudniejsze. Chociaż zobaczymy. Dobra, ja w tym momencie pójdę sobie wykopać tutaj trochę gliny, tylko wiecie co? Trochę bym to poszerzył. Może bym ten... Nie, na razie nie będę tracił piasku. Deski też nam by się przydały. Z kobla przecież jego mamy najwięcej. Zrobiłbym taki myk. O. Cyk, cyk. O. Cyk, cyk, cyk. O, dobra. Wiecie co zrobię? Bo zaraz nam tu woda wleci. Okej. Aha, dobra, jest okej. Okej. I cyk. No, uciekaj nam woda. Dobra, na razie to będzie takie prowizoryczne. I tak mniej więcej będziemy musieli powiększać swój teren. Ogólnie potem to przerobię na szkło, bo przez kobla nic nie widać. Dobra. I teraz trochę możemy wykopać gliny. No i to mniej więcej tyle. Dobra. I to musimy wsadzić do pieca, więc przydałby nam się węgiel, bo już drewna trochę szkoda. Szczerze mówiąc, po co mi to tutaj przecież tutaj mogę sobie dać. O, mamy jednego dirta. <laughs> Tak, czyli właściwie wybrałbym się na poszukiwanie. To mógłbym przy okazji powiększyć. Albo po prostu zrobić sobie korytarze. Na wysokość właściwie dwóch kratek by nam wystarczyło. Fajnie by było, jakbym znalazł jakąś jaskinię czy cokolwiek takiego, bo nie musiałbym kopać, a tam zawsze jest dużo surowców. No ale czekajcie, bo z kolei pochodni <laughs> nie mam. Jakikolwiek węgiel mam? Wiem, że tak... O, następne dnia. Szybciutko rosną. O, melony będą niedługo. Aha. Przy okazji zobaczę. Mamy jakikolwiek węgiel? Nic. Wezmę sobie dwa patyki, żeby zrobić 8 pochodni, jak znajdę węgiel.
Dobra. A czemu ja mam pełny głód? Aha, bo zginąłem. Dobra. Też dobry sposób. I nie trudny. Miałby było, gdybym trafił na jakiś węgiel. Jego jest najwięcej, więc nie miałbym z tym problemu. A nie chcę, żeby mi się teraz coś zespawnowało. No dwa żelaza już znalazłem, to z węglem nie będzie większych problemów. Wiecie co, ja to ogólnie powiększę, żeby zrobić faktycznie ten, jak to tam nazwali, las. Mam posadzić las, żeby zrobić las. Pod ziemią, no bo gdzie indziej? Chyba że na powierzchni. Ale na razie tutaj pod ziemią jesteśmy, bo żeby wyjść na powierzchnię i cokolwiek tam budować, nie mamy tylu surowców. Zresztą to jest dopiero początek. Okej. Nagrywamy już około 12-13 minut. Także odcinek będzie 20-minutowy, tak około. No, jakiś węgiel. O. Nic. Wiem, że tak trochę nudne to kopanie, no ale cóż. Ogólnie mapka bardzo mi się podoba. O! Żelazo. Ogólnie mapka bardzo mi się podoba. Z kilku względów jest dość ciekawa, przemyślana, niby taka prosta, że domek, czy jak to nazwać, kopuła szklana pod wodą, a popatrzcie, jednak mi przynajmniej mapka wydaje się bardzo ciekawa i interesująca. Ma po prostu taki swój urok. Dużo tutaj fajnych rzeczy jest. Dostajemy takie podstawowe surowce na początek. No niestety... O, kilof mi się skończył. Musiałem sobie dodać... O, trzcina rośnie, ładnie, ładnie. Musiałem sobie dodać... Chyba, że jak to się nazywa? Nasionka, bo niestety najpierw mi zniknęły, bo było zbyt słabe oświetlenie, a później ze zboża, naprawdę rozwalam zboże, wypada mi tylko samo faktycznie zboże bez nasionek, no to no trochę mocno szkoda. Okej, do pieca na razie nie wsadzę, bo nie mam węgla. Z tym węglem widzę, pewnie będzie problem. Okej, zróbmy sobie jeszcze dwa kilofy, bo widzicie, te kamienne szybko schodzą. Aha, no tak, zapomniałem. Cyk. Okej. Deski zostawiam, bo mogę się do czegoś przydać. Nie przerabiam przecież wszystkiego na patyki, bo to nie ma sensu. No i okej, wracamy do żmudnego kopania.
O. A tak jakby ktoś próbował tutaj mi wmawiać, że sobie będę dodawał itemy, to nieprawda. Dodałem sobie tylko na początku te nasionka, no żeby przetrwać i przy okazji uzupełnić te wszystkie zadania. No bo takie tam było zadanie i na początku dostaliśmy w skrzyni, no a to już... No po prostu miałem pecha, że miały zbyt małe oświetlenie, a odnośnie zboża nie wypadło mi nasionko. Pecha miałem dużego. Ale więcej nie zamierzam sobie żadnych itemów dodawać. Okej, wykopmy jeszcze tutaj. Nie wiem, o co chodziło temu grzybkowi, że nie chciał urosnąć, zbyt mała przestrzeń czy co. A później jak las już zrobimy na powierzchni, bo tak planuję też mieszkać na powierzchni, znaczy zrobić coś na powierzchni, tylko tutaj. Tylko muszę jeszcze przeczytać dokładnie, jak to się nazywa, zasady, czy można mieszkać na powierzchni, nie na lądzie, tylko na powierzchni, czy cały czas musimy zostawać pod wodą. Bo pod wodą takie mieszkanie, no niby fajnie, bo oszklić sobie można wszystko i tak mieszkać, no ale wiecie, jednak zawsze chce się wyjść na powierzchnię. No, muszę przeczytać zasady, bo wiem, że nie można sobie dodawać itemów, no już trochę złamałem tą zasadę. Nie można, wiadomo, mieć create'a. Takie podstawowe zasady, że to ma być zwykły survival. O, survival. Po prostu. Ok, jeszcze trochę tutaj wykopiemy. Aha, ja zapomniałem tutaj. Nie, nie motyką, szkoda motyki, jest dirt. Nie mam łopaty, co prawda, ale nie jest go jakoś mega dużo, więc możemy wykopać, a dirt na pewno nam się przyda. I faktycznie proszę was, żebyście wpisali w komentarzach jak najwięcej wszystkie wasze pomysły i inne tego typu rzeczy. Pomysły na budowlę, nie wiem, co tutaj mogę zrobić, co poprawić ewentualnie, bo to jest dla mnie ważne, żebyście też jakby uczestniczyli w tej serii. No, bo sam, wiecie, zawsze mi coś możecie podpowiedzieć, niż jak mam robić cały czas sam. A na Kaktusowej Dolinie planowane jest metro, budowa metra. Tylko na to będziemy musieli potrzebować dużo czasu, żeby wykopać do spawnerów, nie wiem, do dżungli planowałem, do jakichś innych biomów. Też by było fajnie. Na razie nie ma jeszcze takiego bardziej konkretnego celu, nie wiem, do jakiegoś innego domku czy cokolwiek takiego. Ale to będzie bardzo duży projekt i żmudny w robieniu. Na pewno pójdzie na to bardzo dużo surowców, w sensie kilofy i tak dalej, chociaż też na pewno coś wykopiemy.
Dobra. Tyle. I zrobimy z tego jakiś timelapse, czyli wiecie, my budujemy i leci przyspieszone tempo. Okej, wszystko nam tu ładnie rośnie. Znaczy budujemy, właściwie kopiemy. Tak, kobla mogę schować. Jeszcze trochę i nową skrzynkę będziemy się musieli zrobić. Co ja chciałem? Aha, spróbować z tym grzybkiem. Może teraz będzie nam chciał wyrosnąć. Nie, nie tu. Tu. Cyk. Nic. Jeszcze zalepię dla pewności. Okej. Grzybku. Może tutaj go postawię. No nie chcę rosnąć. Chyba jeszcze musimy trochę to powiększyć. Wiecie co, zobaczę na czas. Nagrywamy około 19 minut. Zaraz będę kończył, jeszcze tutaj tylko przekopię kawałek. Taki trochę nudny odcinek, bo nic ciekawego tak naprawdę się nie działo. Pokazałem wam, co zrobiłem w międzyczasie. No i staram się wyrosnąć dużego grzybka. Tak jakby ktoś pytał, przed sobą mam listę zadań. Wydrukowałem sobie i po prostu skreślam te, które już zrobię. Także cały czas na bieżąco mogę przeczytać i sprawdzić, które zrobiłem, jakie mi jeszcze zostały do zrobienia. No chciałem jeszcze dzisiaj tego grzybka <laughs> wyrosnąć, zrobić dużego muchomora. To na pewno by się nam przydało, bo wtedy moglibyśmy sobie, jakbym już miał takie miejsce, gdzie mogę sobie posadzić grzybka, mielibyśmy, czy ja miałbym możliwość zrobienia zupek grzybowych, które byłyby dobrym pożywieniem. Bo z takiego jednego grzybka sporo jednak wychodzi małych grzybków, z takiego dużego. No i to z tego będzie sporo zupek, no. Dobra. Jeszcze pozbieramy tego dirta. No i dupa. Kurczę, grzybek. No czemu on nie chce rosnąć? Nie wiem. Nie ogarniam go. Nie wiem czy... Nie, za nisko chyba nie jest. Spokojnie by się zmieścił. No nie wiem. Nie wychodzi mi to coś. No szkoda. Taki trochę ten odcinek był nudny, szczerze powiem. O, melon. Wreszcie. Ale no jednak trochę tutaj zrobiłem w tym odcinku. Trzcinę też możemy ściąć. Melona sobie zjemy.
Okej. Wszystko chowamy do skrzynki. Jeszcze mamy... Znaczy nie, na razie nie będę robił drugiej skrzynki, bo ta nam wystarczy. Aha, właściwie to nie wiem, po co nam łóżko, no ale dobra. Węgla niestety żadnego nie wykopaliśmy. No trudno. Za to zrobiliśmy takie dość duże pomieszczenie, które będzie właśnie z przeznaczeniem na las. Od razu pobiegnę po sadzonki drzew, żeby mogły już sobie rosnąć. Pyk, o, 5 mamy, ładnie. Jakoś tak posieję. A one na dircie muszą. To nie fajnie. Wykopię stąd trochę dirta. Bo nie chce mi się już latać na górę, żeby podmienić z koblem. Powiedzmy tutaj. Cyk. 3 kratki odstępu. Tutaj dwie od ściany, tu dwie od ściany, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Cyk. Cyk. Zobaczymy, czy to urośnie, bo do końca nigdy nie wiem, jaki musi być odstęp między drzewkami. Cyk. I tutaj sobie jeszcze walniemy tu. Potem to zmienię. Aha, jednego dirta mam i jedną sadzonkę. Dobra, akurat. Nie. U. A czemuż to? A, nie ma światła. Cholera. Zapomniałem. No nie mam pochodni. Tutaj musi być ta jedna. Tutaj tylko ledwo pada światło na tą sadzonkę. No szkoda, szkoda, bo tutaj mi nie urośnie. No dobra. No to chowamy, nie wypaliło z tym. No dobra, i to z mojej strony tyle w tym odcinku. Spodziewajcie się na pewno w niedługim czasie następnego, bo zaczyna mi się to podobać. I mam nadzieję, że wam też. Proszę was, żebyście w komentarzach pisali pomysły, co mogę zbudować, poprawić, cokolwiek innego. I to z mojej strony tyle. Także trzymajcie się i cześć!